Witamy serdecznie na kanale Fundacji Słowiańskie Powroty. Szanowni Państwo, dzisiaj jest u nas w Orzechówce gość nietuzinkowy. Jest to jeden z najlepszych, jak nie najlepszy, mogę tu powiedzieć, człowiek od survivalu, od przetrwania w Polsce.
Tak mówią.
Tak mówią. Tak.
Ja nie wiem.
Jest to Szlendak Paweł, jak już mówiłem, kanał Partyzanci Lubelszczyzny, też zachęcam. Bardzo fajne rzeczy chłopak robi, poświęca temu tak naprawdę całe swoje życie. Także mamy tutaj, co chcemy tu przedstawić może? Mamy tutaj takie coś, zostało to stworzone po prostu w kooperacji, że tak można by to było nazwać. Jest to nic innego, szanowni Państwo, jak piecyk rakietowy. Jest to bardzo ekonomiczne urządzenie, można by było powiedzieć, które zużywa nam bardzo mało, bardzo mało opału, a zarazem jest tak.
Tak. Mamy taką turbokuchnię mamy w tym wydaniu.
Tak, to jest turbokuchnia. I teraz, szanowni Państwo, jak nie będzie prądu, jak nie będzie gazu, kuchenki gazowe nie będą chodzić. Także tym
No mamy awarię Bełchatowa obecnie, czyli dostawy prądu były zagrożone, jakbyśmy nie kupywali, tak?
tak jest.
Czyli na przykład indukcja, brak, nie wiem, zasilania pomp gazu. To są wszystko rzeczy, które mogą się wydarzyć, dlatego na przykład posiadanie piecyka jest też o tyle fajne poza turystyką, że można mieć w garażu na wszelki wypadek i wyjść z domu, paląc krzesło, zagotować obiad dla całej rodziny.
Dokładnie. Tak, jest to bardzo małe urządzenie, bardzo wydajne, że tak powiem.
Pokażemy, jak wygląda po złożeniu
Pokażemy, tak jest, jak wygląda, może tu, o, Paweł pokaże. Po złożeniu wygląda tak. Jest to, szanowni Państwo, możemy to nawet zademonstrować. Ja zademonstruję, jak on po złożeniu. Po złożeniu, jak tu może będzie widać, 52 cm i w najszerszym punkcie będzie miał 33 cm.
i w najszerszym punkcie jaki.
Także jest to bardzo małe urządzenie, a bardzo pomocne. I jeszcze może wspomnę, że tak jak jest zakaz palenia ognisk w miastach, tak?
Tak.
Tak jest. To to nie jest traktowane jako ognisko, także na wszelkich różnych działkach.
Osoby, które posiadają działeczki w obrębie miast na przykład, mogą sobie na tym spokojnie gotować na ogródkach działkowych, bo jest to piec, jakby nie było. Ogień jest zamknięty, także tutaj nie ma możliwości, ktoś się przyczepi. Nie wypala Państwu trawy, bo jakby nie było, wisi ten piecyk na trzech nogach, które są oczywiście odkręcane. Bardzo dużo osób kupuje właśnie ze środowiska działkowców, wędkarzy i też tak turystycznie oczywiście często się zdarzają właśnie takie typowe przypadki, gdzie ktoś kupuje ze względów bezpieczeństwa, żeby na wszelki wypadek nic nie będzie. Piecyk waży 10 kg, jest bardzo mobilny.
Tak jest. Także to urządzenie to jest profil jeszcze może wspomnę 10 na 10 tutaj wykorzystany.
Tak.
Także może to urządzenie będzie już po prostu, że tak powiem, dostępne na sklepie na www.potęgasłowian.pl.
Polecam.
Także będzie dostępne w najbliższym czasie i zachęcam. My będziemy tu za chwilę go jeszcze pokażemy Państwu, jak się gotuje, jak to pracuje, jak to jest po prostu wydajne, gdyż może jeszcze szybko tutaj odłożę.
Jak się gotuje, jak to pracuje.
Będziemy gotować na takim pniaczku. To jest pniaczek, możesz tu, Paweł, o, przytrzymaj, ja tu pokażę, jak będzie widać.
Tak.
To jest pniaczek o średnicy 15 cm. I jak długo na takim pniaczku będziemy mogli na przykład gotować tutaj.
Proszę Państwa, przede wszystkim bardzo dobrze używać drzewa miękkiego do tego typu pracy pieca, ze względu na to, że tutaj bazujemy na dużej sile cugu kominowego, czyli po prostu wszystko idzie do góry. Ja zawsze używam głównie sosny, świerka i jodły, jeżeli jest jakiś tam modrzew. Można też wierzbą, brzozą palić, inne gatunki też, aczkolwiek no wiadomo, dąb, buk ma inną energetykę, daje dużo temperatury, a tutaj nie zależy nam na żarze, tylko na płomieniu.
A jeszcze wtrącę, czyli co ważne, możemy praktycznie każdym rodzajem drewna palić.
Patyki, wszystko idzie. Tu paliliśmy przeróżne rzeczy. Natomiast taki pniaczek, no ja z doświadczenia wożę zazwyczaj sobie na kursy pniaczki 30 cm i mam do 4 godzin gotowania.
Tak jest.
Ten ma 15, czyli jesteśmy w stanie spokojnie obiad przygotować.
Mhm.
Za chwilę nastawimy czajnik, usmażymy sobie kotlety. Zobaczycie, że cały czas będziemy bazować na porąbanym tym pniaczku i podamy Państwu czas, w jakim wszystko robimy, żebyście mieli świadomość, że tutaj nie ma ściemy.
Także cóż, bierzemy się za rozpalanie.
Bierzemy się za rozpalanie.
Dobra.
Działamy. Pniak porąbany.
Tak jest.
W międzyczasie troszkę się zrobiło drobnych potyczków i kilka porąbałem drobniejszych. Bardzo ważne, żeby przy rozpalaniu rozpalać z góry, wtedy jest najprościej, bo to, że mamy tutaj klapkę, która później służy za dokładanie, to jest kolejna rzecz. Tam w środku jest ruszt, dzięki któremu drewno wisi w powietrzu, czyli żar jest cały czas nad ziemią, zawsze go dopychamy do końca. Oczywiście też bardzo pomaga ustawienie otworu tego do wiatru, a że jesteśmy przy domku, trochę nam kręci, także tutaj już odpuścimy sobie tą sytuację, ale ruszamy.
Tu nie będziemy już tak.
Godzina jest godzina za 20 15.
Pali się to, wiatr nam tutaj kręci, pali się, dobra.
Pali, pali, trzymaj. Wystarczy troszkę brzuski.
Pali się.
Tak, już spędzę.
Oj, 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 idzie już, elegancko.
Żadnej ściemy.
Bardzo prosta konstrukcja, a jak wydajna.
Na początek mówię przez komin. Już ogień nam wystaje. Kilkanaście sekund. Jak już się piec zagrzeje, będzie trochę temperatury, wszystkiego, no to już wtedy i tak zaczniemy dokładać bokiem, zakładamy wtedy ruszt. Ja tutaj zawsze nie żałuję, rzucę sobie dużo. Wyzbieramy, żebyś miał porządek.
Tak jest, tu już się ładnie nam rozpala.
Dobra.
Tak jest, ogień idzie.
Tak, ogień idzie. Można ruszt zakładać. Ruszt założony. O właśnie tak to wygląda. Teraz Michał będzie dokładał.
Tak jest. Tak jest. I tutaj dokładamy to jeszcze zimne. I tutaj możemy po prostu, tutaj się dokłada, tak? Tutaj jedziemy z tym naszym drewinkiem. Jest jakie ten.
Jak już się piec rozpali, to można dosłownie już większe kawałki dać, wtedy dłużej one się palą.
O, tu może go odwrotnie wezmę, bo tu sęczek mamy.
I co jakiś czas się je popycha.
Wezmę tu jakiś trochę mniejszy, bo to trzeba po prostu, o, może ten wejdzie. Przesuniemy, wejdzie, tak jest, wejdzie, wejdzie. Aha, tutaj jeszcze momencik, o, teraz. I to możemy po prostu, tu zamykamy, prawda?
Tak.
Zamykamy sobie to
I działa.
i to samoczynnie później się dopycha to drewno.
Nastawię czajnik.
Także czajnik zaraz ja tu wezmę.
Od razu zobaczycie, jak szybko się gotuje woda.
Jest tutaj pełny czajnik, jest około 6-litrowy czajnik, tak jest.
To jest 6-litrowy. Często z niego korzystam na szkoleniach. 10-15 osób to kawa dla wszystkich jest naprawdę na raz zagotowana bez jakichś tutaj udziwnień.
Tak jest. Mamy tu potężną temperaturę.
I czekamy.
I czekamy.
Ale tu mamy 6 litrów, także jak na taki piecyk to jest bardzo dobry czas. Kawa będzie gotowa. Pokaż, Michał, jak się gotuje.
Także jest. O, czajnik tam ładnie wyje, jak straż pożarna. Woda nam już tutaj ładnie wrze. Ale teraz
Także na taki mały piecyk to dobrą ma wydajność. No i pasowałoby coś zjeść.
tak jest. Także
To odstawiamy na kawkę.
wodę zestawimy. Zaraz sobie ją tutaj postawię gdzieś na ten. No i oczywiście coś tam zjemy. No to co tam? Postawimy sobie tutaj woka. Mamy tutaj smalec oczywiście.
Wszystko przygotowane.
Tak jest, smalec ze swojskiej świni bez żadnych kolczyków, żeby tu się nam nie trafiało.
Tak zwany dżem ze świni.
A czy jaki stęchniały, a nałożymy go tutaj troszkę. O, jeszcze troszkę go tutaj damy. Tak jest, ze stęchniałej, dokładnie.
Ja uwielbiam mięso smażone na smalcu.
A, musi być. Ja tak samo nie używam oleju, bo to jest sam glifosat.
To totalnie inna w ogóle temperatura wrzenia.
Dobra, z tłuszczu nam tutaj może starczy, także ładnie nam się to rozpuszcza.
Podłóż do pieca, zobacz, co tam się dzieje.
Zaraz zobaczymy, co tu się w piecu dzieje. Także jeszcze zostało większe pół pniaczka, pół godziny już palimy. Zaraz zobaczymy.
No w zasadzie chyba 4 kawałki spaliliśmy, także
Tak jest, 4. Tutaj w piecu, no można dołożyć tam ewentualnie jeden.
to jeszcze długo, długo palenia.
To jeszcze będzie długo palenia. Zamykamy go tutaj. Ten nasz smalczyk się tutaj, niech on się rozpuszcza.
A podnieś patelnię.
Tak jest, ogień idzie pełną parą. Jak widać.
Jest aż wir.
Także tutaj roztapiamy. Cyk, cyk. Zjemy coś, nie będziemy tu zbyt mocno tego woka drapać, ale
Jeszcze tak, drodzy Państwo, dodam. No tak jak wspominaliśmy, te trzy nóżki są odkręcane. Wszystko jest składane. Staraliśmy się tutaj jakichś dużych zadziorów nie robić, żeby w transporcie nie przeszkadzało. Ta klapka jest generalnie, ona się jest lekko bardziej wysunięta. Także wystarczy ją patykiem czy czymkolwiek podrzucić. No tutaj musimy, wiadomo, do cugu mieć jakąś tam dźwignię, ale i tak zalecam zawsze na pełnym cugu gotować, bo tutaj mówię, tak jak wspominałem, bazujemy na sile cugu. Jeżeli zamkniemy, no to nie ma tlenu i wtedy nie będzie widać tego ognia.
tak jest, a tu nam się pali, także smalczyk już dopiero wok nastawiony, gruby, porządny, a już jest rozgrzany.
Dawaj mięsko.
Mamy tutaj schabik, część się wędzi, zostało, mrówki nam weszły, to nic, to też jest pokarm, białko.
Trochę kwaśne na początku.
Trochę kwaśne, ale o, i już widzicie Państwo, już ten nasz tłuszcz jest w pełni rozgrzany, a dopiero nastawiliśmy tak gruby wok, dlatego
Nie było tutaj żadnych przycięć filmu.
nic nie było, teraz nic nie było absolutnie. Także włożymy sobie tutaj, o, te kawałeczki. Cholerstwo nie chce spaść, o, jest, dobra. Także opa, poprawimy go tutaj, cyk. I mamy. I już sobie robimy po prostu szybko jedzenie na nim i ciągle na tym samym kawałku drewna. Także jeszcze byśmy mogli tu wiele zrobić, że tak powiem.
Tam około 4 piąty kawałek chyba palimy, z tego co pamiętam.
Piąty kawałek, tak, z tego przerąbanego. Także tu już nam się pięknie, bardzo szybko ten tłuszcz się zagrzał.
Naprawdę jesteśmy w stanie zrobić zupę. Gdzieś tam w ciągu godzinki, półtorej. Większość zup się w ten sposób robi. I autentycznie, tak jak widać, jakieś tam dodatkowe danie drugie.
Także tak, no piecyk malutki, możemy go zabrać bez problemu do najmniejszego auta, wziąć sobie nawet jeden, nie jesteśmy w lesie czy na tej działce, wziąć sobie taki klocuszek nawet. I możemy po prostu sporządzić obiad, czy śniadanie, czy to dla całej rodziny i przeżyć dzięki temu. Wiadomo, ciepłe potrawy są najzdrowsze, a jak nie będzie wspomnianego prądu, ani tego gazu nawet do tej kuchenki, to wtedy co? No możemy palić ognisko, ale też musimy zrobić ruszta. Tu mamy takie urządzenie, które jest bardzo funkcjonalne i bardzo wydajne i dzięki temu możemy sobie zrobić taką kuchnię polową. Także cóż można powiedzieć? Za chwilę jeszcze pokażemy po prostu, co tam Paweł jeszcze będzie chciał dodać, to doda.
Efekty.
Kotlety gotowe, trochę się opierdzielaliśmy, jakby nie było, bo już dosłownie znowu mamy teraz za 20 16, zaczęliśmy za 20 15.
Tak jest, minęła godzina czasu, tak?
Czajnik, kotlety, troszkę tu łaziliśmy. Pokaż, ile drewna zostało.
Także drewna, o, tutaj wezmę te widelce. Drewna zostało, szanowni Państwo, tyle, także można powiedzieć, że na połowę tego pniaczka, któregośmy zrąbali.
Jest. Gwarantuję, że to jest druga godzina palenia.
To jest druga godzina palenia, także mamy 6 litry zagotowanej wody. Tak jak już Paweł tu wspomniał, troszkęśmy się opierdzielali, no ale tam się wędzi też, tam wisi świnka, wędzi się, także musimy i tam kontrolować.
I tak się złożyło, że goście jeszcze przyjechali.
I tak się złożyło, że goście przyjechali tutaj. Chodźcie chłopaki, tu niech wejdą. Chyba poczuli ten zapach tego naszego schabu.
I tak przy okazji pożyteczne.
Także macie po widelcu.
<laughs>
Macie po widelcu, jeden został, kawka zaparzona.
Od razu mamy okazję przetestować u Was kulinaria dzisiejsze.
Ja sobie też, tak jest. Taka tam schabik na szybko zrobiony, także szanowni Państwo, cóż możemy powiedzieć? Zachęcamy, będzie ten produkt, jak już wcześniejśmy wspomnieli, po prostu w sklepie.
Na sklepie, tak.
Tak jest, na www.potęgasłowian.pl. Zachęcam również także do oglądania kanału pożytecznego w dzisiejszych czasach, kanału Partyzanci Lubelszczyzny, który prowadzi tutaj kolega.
Ja zawsze do niego wyganiam na roślinki, bo ja na tym aż tak się nie znam.
Aha, dobrze, no i widzisz, no to także ten.
Trzeba współpracować.
Także bardzo wydajny, ekonomiczny produkt, no i tak naprawdę niedrogi w zakupie. Także cóż możemy powiedzieć?
I super się można bawić.
Dziękujemy serdecznie.
Cena pewnie wszystko będzie w opisie filmu, ale również tam na sklepie.
Tak jest.
Także wszystkiego dobrego.
Wymiary, zdjęcia. Dziękujemy.
A my, panowie, na zdrowie.
Na zdrowie.
Jak tam droga?
Elegancko.
To ile to jechaliście?
No, Korki.
To ze Śląska?
No.
O Jezu, kawał drogi.
Na zdrowie.